Pochwalony Jezus Chrystus. Oczywiście msza święta rozpoczęła się od pozdrowienia, ale słyszeliśmy w Ewangelii słowa świętego Filipa: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. A my chcemy w trochę innej tonacji rozważać to słowo. Panie, pokaż nam Ducha Świętego, a to nam wystarczy. Pan Bóg pokazał nam Ducha Świętego, a my w czasie nowenny będziemy starali się odkrywać obecność Ducha Świętego i Jego działania. I każdego dnia jest temat główny Duch Święty. A jakże? Nie ma ważniejszych tematów jak sam Bóg. Natomiast dzisiejszy, dzisiejszy temat wstępny jest tematem najważniejszym. A jakże? Zawsze mnie śmieszy to, kiedy prelegenci zapędzeni w czasie prelekcji, kiedy widzą, że już się kończy czas, mówią: no to teraz zacznijmy od początku, albo no to wróćmy teraz do początku, kiedy już trzeba kończyć. Zaczynamy od najważniejszego punktu. A jaki to jest punkt? Że Duch Święty jest osobą najważniejszą w moim życiu, w moim, Twoim. Dlaczego Duch Święty jest osobą najważniejszą w moim, Twoim życiu? Dlatego, że jeśli popatrzymy na historię zbawienia, to widać tam oczami Ducha trzy etapy. My jesteśmy w tym trzecim etapie, ale proszę uważać, żebyśmy nie pominęli żadnego z etapów. Pierwszy etap od stworzenia świata do przyjścia Chrystusa to jest czas obietnicy i zapowiedzi przyjścia Mesjasza. Wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa zaczyna się drugi etap historii zbawienia, bardzo krótki, ale najważniejszy, intensywny. To jest czas Jezusa Chrystusa, który zapowiada zesłanie i dar Ducha Świętego. I Jezus Chrystus przyszedł po to, aby dać nam Ducha. Jezus Chrystus całe swoje życie i całą swoją misję spełnia po to, aby ludzkość oddzieloną przez grzech pierworodny przyciągnąć do Ojca, ale na drodze tej stoi mur grzechu, który nie urósł pomiędzy Bogiem i ludźmi, tylko urósł W ludziach, w każdym człowieku. Każdy człowiek rodzi się z takim żelbetonem w środku, który dzieli go od Boga. I właśnie chrzest jest darem Ducha. I Duch, zamieszkując w nas ten żelbeton, kruszy, oczyszcza teren i całe nasze życie wewnętrzne, nasze myśli, pragnienia, dążenia kształtuje według myśli Jezusa Chrystusa i w ten sposób nas łączy z Ojcem. Wtedy, tak jak woda, przepływa Duch Święty i nas napełnia Bogiem, napełnia nas życiem Bożym, napełnia nas Bogiem. Ale to najważniejsze dzieło, którego, po które był wysłany Jezus Chrystus, Syn Boży, dar Ducha Świętego, On został w jakiś sposób przez nas, jako chrześcijan, pozostawiony na boku. Dzisiaj jest bardzo mało chrześcijan, którzy się modlą do Ducha Świętego. Bardzo mało chrześcijan, którzy codziennie rozmawiają z, z Duchem Świętym. Bardzo mało katolików, którzy codziennie pytają, jaki masz dzisiaj plan dla mnie, Duchu Święty. A jeszcze mniej ludzi, którzy pytając się, wierzą w to, że Duch Święty im powie, jaki jest jego plan. A jeszcze mniej ludzi jest takich, którzy wierzą w to, że zrozumieją ten plan. I tak się ciągle właśnie tak y, ogranicza, ta, ta zmniejsza ta grupka tych ludzi, którzy żyją w Duchu Świętym. Dlatego potrzeba nam zrozumienia, co to znaczy, że Duch Święty jest osobą, osobą Trójcy. Otóż nie ma Boga ogólnego. Jest Bóg Trójca, czyli Trójca osób. Jest Ojciec, jest Syn, jest Duch Święty. Święty Bazyli Wielki powiedział takie ważne zdanie. Jeśli patrzymy od strony Trójcy Świętej, to najważniejszą osobą w Trójcy jest Bóg Ojciec. I hierarchia jest tak: Bóg Ojciec, Bóg Syn, Bóg Duch Święty. Ale kiedy patrzymy od strony człowieka ochrzczonego, to najważniejszą osobą jest Duch Święty, ponieważ jest to osoba pierwszego kontaktu. Cokolwiek robimy tutaj w Kościele, w naszym życiu, jakakolwiek modlitwa, to najpierw słyszy to Duch Święty i On sprawia, że w Trójcy Świętej odbija się każda nasza myśl, każde nasze pragnienie, każde nasze uwielbienie, każda cześć. To On. Więc jak można pomijać Ducha Świętego? Nie można. Albo się jest chrześcijaninem, się uznaje to pierwszeństwo Ducha Świętego w tej naszej relacji z Bogiem, albo po prostu trzeba się nawrócić. I nie ma innego wyjścia. Nie ma.
Trzeba się nawracać. Ja się też nawracam, rozpoznając, szukając właśnie słowa, głosu Ducha Świętego. Dlaczego słowo o, o tym, że Duch Święty jest osobą, jest najważniejsze? Niektórzy mówią, no tak, pojęcie osoby jest filozoficzne, nie ma tego w Piśmie Świętym. W Piśmie Świętym jest wiele słów, które mówią o tym, że Duch Święty działa, mówi, nakazuje, prowadzi. Wszyscy prorocy, którzy mówili, mówili w Duchu Świętym. To znaczy Duch Święty mówił przez nich. To nie oni mówili. Kiedy patrzymy na proroków, widzimy, jak oni są przerażeni. Nie ma proroka, który nie byłby przerażony. Dlaczego? Dlatego, że prorocy widzą, że zadanie, które im Bóg zleca, jest Boże, jest na miarę Pana Boga. A oni, jak biedne myszki, oni muszą stawić czoła potężnym królom, władcom, narodom, żeby mówić od Boga. Ale Duch Święty, gdyby nie był osobą, to by nie mówił. Ojciec Raniero Cantalamessa mówi tak. W stworzeniu, w akcie stwórczym, rola Ducha Świętego polegała na tym, żeby uczynić świat wewnętrzny. Czyli to, że możesz mówić, to jest dzieło Ducha Świętego. To, że możesz myśleć, jest dziełem Ducha Świętego. To, że możesz tworzyć, jest dziełem Ducha Świętego. To, że masz pamięć, jest dziełem Ducha Świętego. To, że masz uczucia, jest dziełem Ducha Świętego. To, że potrafisz kochać, jest dziełem Ducha Świętego. Duch Święty wyposażył nas w życie wewnętrzne. I dlatego w Starym Testamencie mamy jedno słowo, które się odnosi do, w Nowym też, które się odnosi do Boga i do człowieka. Jest to słowo ruach. Jest duże ruach, to jest Bóg. Jest mały ruach, to jest nasz duch. I właśnie ten mały ruach, który jest w tobie, we mnie, pochodzi od Ducha Świętego. I święty Jan od Krzyża mówił, że każdy człowiek na ziemi przez sam fakt, że jest człowiekiem, że się narodził jak człowiek, jest zjednoczony z Bogiem przez Ducha Świętego. Jest to tak zwane zjednoczenie istotowe albo zjednoczenie substancjalne. A drugie zjednoczenie to jest zjednoczenie z Bogiem wtedy, kiedy już człowiek ochrzczony wie, że Bóg go kocha i mówi Bogu: kocham Cię. I wtedy następuje zjednoczenie nadprzyrodzone.
I właśnie te dwa zjednoczenia, one się różnią. Dlatego, że każdy człowiek jest w świecie jest wyposażony w sumienie, we wrażliwość na Boga. Szuka Boga, pragnie Boga. To jest ślad, który zostawił Duch Święty w akcie stwórczym. Wszyscy ludzie to mają. Natomiast Duch Święty jako osoba mówi do ochrzczonych w inny sposób. Mówi językiem Jezusa Chrystusa. Mówi Jego uczuciami, mówi Jego myślami, mówi Jego pragnieniami. Mówi Jego tak wobec Ojca, mówi Jego tak wobec ludzi. Po prostu Duch Święty daje nam Jezusa, kształtuje w nas Jezusa. My jesteśmy przez Ducha Świętego podłączeni do Jezusa, włączeni w Jego wewnętrzne życie. Poznajemy Jego wewnętrzne uczucia. I Duch Święty kształtuje nas w pełni osobami. Jeśli widzi, że tam jest jakaś przeszkoda, jakieś związanie, jakaś niewola, jakiś grzech, jakiś diabeł, to Duch Święty ciach, przecina i wtedy odbudowuje wewnętrznego człowieka na wzór Jezusa Chrystusa, bo ma najdoskonalszy wzór, model. Ten model to Jezus Chrystus. Więc Duch Święty nie może nie być osobą, skoro kształtuje w nas osobowości nowe. Gdybyśmy zapomnieli o tym, że Duch Święty jest osobą, to by to sprawiło, żebyśmy się do Niego nie zwracali, nie mówilibyśmy do Niego kocham Cię. I dlatego myślę, że główna trudność, jaką ludzie przeżywają w relacji do Ducha Świętego, bo bardzo często ludzie mi o tym mówią, to jest to, że im się nie wydaje, że Duch Święty jest właśnie osobą. Jak można Ducha Świętego kochać, jeżeli im się wydaje jakaś moc, jakaś nieokreślona y, siła? A święty Paweł mówi, nie zasmucajcie Ducha Świętego. Duch Święty nie jest energią. Gdyby był energią, to byśmy nie mogli go zasmucić. Duch Święty nie tylko, że daje nam poznać myśli, On nam dyktuje, co mamy robić. On jest mądrością. Gdybyśmy porównali mądrość wszystkich ludzi teraz istniejących, to jest ile miliardów? Chyba około siedmiu, tak dokładnie nie wiem. Gdybyśmy zsumowali mądrość wszystkich ludzi, to ona by była taka duża jak to światełko tej świecy. I gdybyśmy chcieli porównać mądrość Ducha Świętego w stosunku do inteligencji wszystkich ludzi na ziemi, tych miliardów ludzi, to Duch Święty, potęga mądrości Ducha Świętego jest tak jak cały glob. Rozumiemy?
Duch Święty w tym samym czasie przemawia do miliardów ludzi. W tym samym czasie. I do każdego mówi inne słowa. Znając każdego człowieka, jego wrażliwość, jego kruchość, jego moc, jego talenty, jego wady. I dlatego pięknie Wilfried Stinissen, karmelita, napisał takie zdanie. My doświadczamy miłosierdzia dzięki osobie Ducha Świętego. Dlatego, że Duch Święty jest osobą i nie działa w sposób szablonowy, tylko najpierw rozpoznaje, jaka jest Twoja moc, Twoja kruchość, Twoje cechy indywidualne, Twoje potrzeby i tak działa według, według Twojej struktury wewnętrznej, osobowościowej. Gdyby nie było daru Ducha Świętego, to Bóg by działał jak lawina. A Duch Święty, mieszkający w nas, każdego z nas zna i do każdego przemawia w inny sposób. To jest ten cud osoby Ducha Świętego. Chciejmy więc Ducha Świętego odkryć jako osobę, z którą należy rozmawiać, cieszyć się Jego obecnością w nas, jesteśmy świątyniami Ducha Świętego i mówić Mu każdego poranka: Duchu Święty, kocham Ciebie i potrzebuję Ciebie. Jesteś największym moim przyjacielem, ponieważ nigdy się ze mną nie rozstajesz, mimo tego, że od wielu lat są między mną a Tobą ciche dni. A? No bo boimy się cichych dni w domu, prawda? Jeden dzień, cichy dzień, cichy dzień, cichy tydzień. A ja sobie uświadomiłem kiedyś, że ja przez lata miałem ciche dni z Duchem Świętym. I teraz chcę nadrobić. I dlatego dużo mówię. Ale wiem, że są ograniczenia czasowe, dlatego kończę. Ponieważ jeszcze nowenna dopiero się zaczyna. Ale już kochamy Ducha Świętego. Już się do Niego wyrywamy. Już chcielibyśmy tam lecieć. No ale zostańmy jeszcze, zadania są pewne. I jeszcze parę tajemnic o Duchu Świętym poznamy w ciągu tej nowenny. I cieszymy się już, że Ojciec Święty Leon trzynasty zarządził w Kościele całym nowennę do Ducha Świętego. To, co odnowa w Duchu Świętym robi teraz w Lublinie, te kazania o Duchu Świętym, to, to jest według dekretu Ojca Świętego Leona trzynastego z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na prośbę błogosławionej Heleny Guerry, mistyczki Ducha Świętego. Dobrze, że to robicie, ale może nawet nie wiedzieliście, że realizujecie ten dekret. I Ojciec Święty wtedy wydał dla całego Kościoła zarządzenie, żeby we wszystkich kościołach było kazanie o Duchu Świętym w czasie nowenny. I to też czynimy według woli Bożej i woli Kościoła. Amen.
Zwróćmy się do Boga w Trójcy Świętej Jedynego z naszymi modlitwami.